Aleksandra Florczak, Real News kropka P L. Jest ze mną Milena Sadowska, Miss Polonia dwa tysiące osiemnaście. Cześć Milena.
Cześć, dzień dobry.
Powiedz mi, e, kochana, jak było, po pierwsze zacznijmy od tematu Tajlandii, jak wyjechałaś, byłaś tam miesiąc, e, jak wrażenia przede wszystkim, jakie potyczki, em, jakie mm, wygrane?
Wspaniale wspominam ten czas. E, rzeczywiście byłam tam miesiąc, dlatego że e, po przylocie do Tajlandii, do Bangkoku, musiałam spędzić dwa tygodnie na kwarantannie. Zamknięta w pokoju. Tylko jedzenie podstawiali nam pod drzwi, e, a ja do końca tak się łudziłam, że może jednak to nie będzie wyglądało tak, że nas po prostu zamkną i tyle, e, tylko że jednak może będziemy mogły wychodzić z tego pokoju. A tutaj się okazało, że my przyleciałyśmy tam, każdą jedną z nas zamknęli w osobnym pokoju, no i musiałyśmy tam spędzić dwa tygodnie na kwarantannie. I powiem szczerze, przyznam, że to było trudne, no bo wcześniej w Polsce nie musiałam się z tym zmierzyć i z tego co wiem, to przechodziłam wirusa, tylko nieobjawowo, ale nie musiałam siedzieć na kwarantannie. A tam w tej Tajlandii sama musiałam spędzić dwa tygodnie i dopiero po tym czasie przygotować się, że to jeszcze nie koniec, bo to jeszcze przede mną dwa tygodnie e, aktywności. I to takich aktywności, że normalnie codziennie od samego rana do nocy miałyśmy tyle zajęć, że codziennie spałyśmy po trzy cztery godziny. Tak to wyglądało.
Wow.
E, więc byłyśmy strasznie wymęczone, e, bardzo dużo to od nas wysiłku wymagało. No ale wszystkie musiałyśmy się tak spiąć, żeby dotrzymać do tego finału, do końca. E, no i dałam radę. E, dałam z siebie tam wszystko, co mogłam, dałam sto procent. E, chciałam się zaprezentować jak najlepiej, więc myślę, że też tak było. E, no nie docenili mnie tam, ale konkurencja była bardzo wysoka w tym roku. E, niektóre dziewczyny, z tego co z nimi rozmawiałam, to mówiły, że przygotowywały się do konkursu, do tego właśnie Miss Grand International przez rok. Więc one tam po prostu były tak przygotowane, że naprawdę one wiedziały, po co tam przyjechały, że wiedziały, że przyjechały tam, żeby wygrać. Ale wspominam to wspaniale, to jak zwykle wiele się nauczyłam i doświadczyłam i nie zapomnę tego nigdy, no bo to wiadomo, to już jest mój drugi konkurs międzynarodowy. To wiadomo, że taka osoba, która wraca z takiego przedsięwzięcia, no to wraca odmieniona. No bo to nie jest takie byle co, że tam się poleci, wróci i tyle. Tam się poznaje nowe osoby, dziewczyny z całego świata, nowe kultury, jedzenie, wszystko jest zupełnie inne. Co prawda w Bangkoku już byłam, czyli to był mój drugi raz w Bangkoku, ale no rzeczywiście no ja uwielbiam Bangkok, uwielbiam Tajlandię i będę to wspaniale wspominać.
To powiedz mi, e, co było takim największym wyzwaniem tam? E, Mówisz, że dziewczyny długo się przygotowywały z różnych krajów. E, Czy też jak masz jakieś porównanie do przygotowań z dziewczynami z Miss Polonia? Jak tutaj mieliście relacje, jakie towarzyszyły wam właśnie, czy to koleżeńskie, czy, czy nie, bo różnie się o tym mówi. Em, A tam jak właśnie w Tajlandii było, czy, czy było to wsparcie od koleżanek, czy może właśnie odwrotnie?
Było to wsparcie, ale wiadomo, że nie dało się nawiązać kontaktu ze wszystkimi dziewczynami, bo tam było prawie siedemdziesiąt dziewczyn z całego świata. Więc tutaj w konkursie Miss Polonia zawsze jest dwadzieścia finalistek, więc wiadomo, że z każdą dziewczyną się ma kontakt i można się z nią zaprzyjaźnić. Tam oczywiście z tymi dziewczynami, z którymi ja się trzymałam, no to mega się zaprzyjaźniłyśmy i do tej pory utrzymujemy kontakt, ale oczywiście no ciężko było, żeby z każdą jedną dziewczyną nawiązać taką relację, bo, no bo po prostu było ich za dużo. Ale ogólnie no to czuć było konkurencję, no bo tak jak powiedziałam, tam były dziewczyny, które przyleciały, żeby to wygrać. Więc one po prostu wiedziały, że e, okej, fajnie, fajnie, ale ja tutaj jestem, żeby to wygrać, nie? E, więc, e, więc było to czuć, ale mimo wszystko atmosfera była bardzo przyjazna, miła i nie czułam tam, ja się nie czułam tam e, gorsza od nich. Więc e, mimo wszystko, że one były z takich krajów, no bo tam się też liczy to, co masz napisane na szarfie. Jak masz napisane na szarfie Stany Zjednoczone, no to wiadomo, że już inaczej na ciebie patrzą, niż jak masz napisane Poland, prawda? Więc wiadomo, że to jest różnica, ale mimo wszystko od tych dziewczyn, na przykład właśnie um, Miss Grand International została Miss U S A e, i z nią miałam super relację. Mega się przyjaźniłyśmy i do tej pory utrzymujemy kontakt i w ogóle, więc um, wszystko, wszystko po prostu zależy tak naprawdę od osoby i od, od, od dziewczyny, z którą się ma kontakt.
A powiedz, jakbyś ty miała przy, mm, przyznać tytuł, e, to komu byś przyznała, jakiej prez- reprezentantce kraju?
No ja właśnie bym przyznała tej, która wygrała, czyli Miss Stanów Zjednoczonych, bo ona naprawdę była, zasługiwała na to. Była przygotowana bardzo dobrze, była bardzo kochana, miała dobre serce. I na przykład dla mnie Miss powinna być taka, że nie tylko wygląda, tylko właśnie ma dobre serce, jest taka przyjazna, jest mądra i to jest najważniejsze. I dla mnie Miss Stanów właśnie miała takie cechy. Więc jak dla mnie ten tytuł w tym roku był naprawdę zasłużony.
A jeżeli chodzi o przygotowania, tak jak mówisz, te trzy godziny snu, e, co brzmi przerażająco e, dla wszystkich dziewczyn, które chcą wziąć <laughs> udział, to słuchajcie, musicie e, być na to przygotowane. Milena, może powiesz, e, co Stało właśnie przed, przed tobą? Jakie wyzwania musiałaś podjąć i jakie tam mieliście właśnie projekty do zrealizowania?
No tam mieliśmy i sesje zdjęciowe, takie oficjalne dla Miss Grand International, i mieliśmy mnóstwo wyjść do różnych... Um, um, mieliśmy mnóstwo takich wydarzeń, e, gdzie musiałyśmy się ubrać na przykład w wieczorowe suknie e, i jechałyśmy wszystkie busem do ważnych osobowości i tam miałyśmy tak samo robione zdjęcia, filmiki i tak dalej, wywiady, wszystko. I e, tyle było tych zajęć w ciągu całego dnia, bo to było od przystanku do przystanku. Jechałyśmy gdzieś, szybko relacja, zdjęcia, później na przykład szybki lunch i kolejne miejsce do kolejnych ważnych osobistości. Więc to trwało całymi dniami, wracałyśmy bardzo późno i jeszcze miałyśmy później w hotelu próby do finału. Więc na przykład wróciłyśmy o godzinie dziewiętnastej i do godziny dwudziestej trzeciej tańczymy jeszcze po całym dniu wymęczone, a tutaj trzeba się jeszcze przebrać w strój sportowy i jeszcze ćwiczyć do tej godziny dwudziestej trzeciej, dwunastej w nocy. Więc kładłyśmy się bardzo późno spać, no bo zanim wróciłyśmy do pokoju, zanim się ogarnęłyśmy do spania, no to już była czasami druga w nocy, a musiałyśmy też poczekać na plan na kolejny dzień, co będziemy dokładnie robić i o której jest pobudka. Więc dlatego tak wychodziło, że były dni, że naprawdę trzy godziny spałyśmy. Jak spałyśmy pięć godzin, to już było naprawdę dobrze. <laughs> Więc byłyśmy naprawdę zmęczone tym wszystkim. No ale no, czasem trzeba się tak poświęcić, żeby później dobrze wspominać.
Na pewno będziesz miała wiele pozytywnych doświadczeń, które wyniosłaś stamtąd. Jeszcze tak mnie zastanawia to ten taniec, układy choreograficzne, przepraszam. Czy one były trudne dla ciebie?
Dla mnie nie były trudne, bo ja nigdy nie miałam problemu z tańcem. Ja od dziecka tańczę, także jak nam pokazywali trenerzy właśnie układ, to ja dosłownie dziesięć minut ja już wszystko ogarniałam. Ale wiadomo, były dziewczyny, które tego nie ogarniały tak dobrze, nie potrafiły tak dobrze tańczyć. I dla mnie momentami było to trochę nudne. No bo ja już to umiem, ja już to umiem tańczyć, umiem te wszystkie pozycje, te ruchy, ale dla tych dziewczyn, które tego nie potrafią, musiałyśmy to wałkować i ćwiczyć, i ćwiczyć, i ćwiczyć, nie? Więc to było jedynie takie męczące dla mnie, no bo jak dla mnie, no to już wszystko umiałam, zresztą trenerzy mi mówili, że ja super, także było dobrze w tym przypadku, ale dla tych dziewczyn, które nie potrafiły tak dobrze tańczyć, no to musiałyśmy to dobrze wyćwiczyć. No, więc tak to wyglądało. Ale ogólnie układ choreograficzny bardzo mi się podobał i to wydaje mi się, że to jest też ważne, żeby go czuć, bo jakby był taki, no nie za fajny, jakbyśmy nie czuły tego układu, to też by to na pewno trudniej szło, to, ta cała nauka. A w tym przypadku, no to i tak nas pochwalili trenerzy, że y, nam zajęło nauczenie się całej choreografii w, z tego co pamiętam, dziesięć dni.
Em, już tak na luks. A w tamtym roku to ledwo przed finałem zdążyli z tym wszystkim. Więc e, w tym roku po prostu była taka mocna grupa dziewczyn, która i tak dobrze potrafiła e, tańcz-, tańczyć.
A myślisz, że, myślisz, że te osoby, które gorzej sobie radziły, e, miały troszeczkę pod górkę potem i były oceniane troszeczkę gorzej, czy to nie miało żadnego wpływu?
Myślę, że, znaczy na początku myślałam, że to będzie miało wpływ i cieszyłam się, że ja potrafię tańczyć i że mogą na to patrzeć też e, przychylniej później. Ale na przykład Miss Stanów nie potrafiła tak, może inaczej, potrafiła tańczyć, ale nie potrafiła tak szymo, tak szybko nauczyć się tych ruchów tanecznych. I, yy, I myślałam, że też to będzie miało jakoś przełożenie później na finale, no ale jak widać wygrała, czyli to nie ma aż takiego znaczenia. Ważne, żeby potrafiła się ruszać, no a to, że jej po prostu dłużej zajęło, żeby e, nauczyć się tej choreografii, no to no tak po prostu wyszło i nie patrzyli na to najwyraźniej.
A jak myślisz, co było takim największym atutem e, tej dziewczyny, która wygrała i tych, które też wygrały wice, em, że właśnie im się udało zdobyć te tytuły?
No z, z trzecią wicemiss, tak, byłam w pokoju, to była moja współlokatorka i ona była z Indonezji. E, więc mogłam ją poznać jeszcze lepiej niż inne dziewczyny, no bo przebywałam z nią praktycznie cały czas, spałam i, i wszystko. E, no i ona rzeczywiście była naprawdę świetnie przygotowana. Proszę sobie wyobrazić, że ona miała nawet w siatkach, takich reklamówkach, spakowany każdy strój, który ubierała i na tym miała naklejone swoje zdjęcie w tym stroju, jak ona w tym wygląda. Więc ona w walizce, jak otwierała walizkę, to miała tylko te takie, mm, takie, rekla- takie torebki właśnie przezroczyste ze swoimi zdjęciami i ona sobie tylko patrzyła, co dzisiaj ubrać. Więc ona była naprawdę świetnie przygotowana. Włosy doczepione miała i to tyle tych włosów, że jak ona je wieczorem ściągała, to było pół łóżka zajętych jej włosów. Więc no, i ona właśnie mi mówiła, że ona się bardzo długo przygotowywała do tego konkursu, przyleciała, żeby wygrać. Nie wygrała, no ale była w top pięć, czyli te przygotowania rzeczywiście się sprawdziły.
A jak patrzą na to e, osoby, które oceniają e, konkurs, e, właśnie na te doczepianie włosów, tak jak wspomniałaś, czy przykładowo e, powiększanie ust, medycyna estetyczna, czy to jest dozwolone?
No właśnie powiem szczerze, że jak byłam na Miss Świata e, rok temu, to tamten konkurs był zupełnie inny. Tam wszystkie dziewczyny były naturalne i tam im bardziej była e, dziewczyna naturalnie piękna, tym była lepiej oceniana.
A tutaj zauważyłam, że było dużo dziewczyn właśnie z doczepianymi włosami. One nawet miały tipsy, które dopasowane miały te tipsy do swoich sukienek i po prostu zmieniały sobie. Każdego dnia e, na przykład czerwona sukienka, czerwone tipsy. Fioletowa, no to fioletowe miały. E, więc e, tutaj na tym konkursie wyglądało to zupełnie inaczej niż na Miss Świata. I dlatego się też cieszę e, pod tym względem, że na Miss Świata doszłam do top, czyli tam docenili to moje naturalne piękno i e, to, co mam tutaj i to, co mam tutaj. A na Miss Grand International tam może liczyło się coś innego i może tam po prostu docenili bardziej te dziewczyny, które były lepiej przygotowane pod tym względem.
A jakbyś właśnie miała wrócić do e, wspomnień z Miss Świata, to co najlepiej wspominasz? Jakie e, konkursy? Może Miss Talent było najciekawsze?
No tam były bardzo ciekawe te wszystkie konkurencje. W porównaniu do Miss Grand to yy, na Miss Świata mieliśmy i Miss Sportu, i Miss Talent, i Miss Top Model. Yy, I to było dla mnie niesamowite. Wiadomo, że wymagało ode mnie jeszcze więcej energii i stresu, no bo wiadomo, że się stresowałam przed tymi konkurencjami. W porównaniu do Miss Grand, co tam tak naprawdę na Miss Grand to najbardziej się stresowałam rozmową z jury. A na Miss Świata, no to było bardzo dużo tych różnych konkurencji. No ale w tym momencie, no to wspaniale to wspominam. No bo to dla mnie było na przykład niesamowite, że na konkursie piękności jest konkurencja sportowa. I te wszystkie najpiękniejsze dziewczyny z całego świata, e, spocone, e, zmęczone, muszą biegać, muszą skakać w dal, muszą rzucać. To było dla mnie niesamowite. Bardzo dobrze to wspominam.
Słuchaj, gratuluję Ci, że udało Ci się do tej topki dostać e, na Miss Świata. E, I zapytam Cię, co teraz planujesz dalej, e, jakie kolejne sukcesy przed Tobą i wyzwania?
No tutaj z menadżerem na pewno będziemy myśleć tak, żeby w tym roku e, jeszcze coś ponagrywać, jeszcze porobić jakieś e, dobre rzeczy, ale też planuję, znaczy nawet nie planuję, tylko jestem w trakcie zakładania swojej marki biżuteryjnej. Razem z moim chłopakiem będziemy zakładać właśnie i, i już projekty się tworzą, także liczymy na to, że przed świętami wystartujemy i no przyznam szczerze, że będzie naprawdę petarda.
A jak ona będzie się nazywać?
A to jeszcze tego nie zdradzę. Jeszcze, jeszcze nie chcę zdradzać. W ogóle miałam nie mówić, a i tak już powiedziałam, więc, e, więc na razie nie chcę nic zdradzać. Jesteśmy na razie na początku tej drogi. Projekty tworzymy i, i później jak już to będzie wszystko gotowe, no to mogę mówić wszystko, co dalej.
Słuchaj, no to powodzonka Ci życzę i czekam z niecierpliwością na tą biżuterię. Chętnie wypróbuję.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Dziękuję Ci za wywiad.